Dymał córkę i matkę, a teraz obie są w ciąży, czyli Two for You w amerykańskim wykonaniu. Tu Marek Szpachelka i zapraszam na wasze ulubione wiadomości. Co w rodzinie, to nie zginie, a bohaterowi dzisiejszego odcinka najwyraźniej nie trzeba tego tłumaczyć, bo koleś wziął się do roboty tak ambitnie, że oprócz dziecka ze swoją partnerką postanowił pójść na pełnej i dorobić jej brata. Tak, dobrze słyszycie. Chłop nie miał żadnych hamulców i rypnął jej matkę, która teraz również spodziewa się dziecka. To wygląda dosłownie jak kreator postaci w Simsach. Patrzy i myśli, czegoś tu brakuje, no to cyk, dodaj nową postać. No i się zaczęło. Typ wydymał nawet drzewo genealogiczne tej rodziny. Wiecie, co mi się wydaje? Że on przeżył egzystencjalny dramat, kiedy uświadomił sobie, że jego kobieta nie ma rodzeństwa. Jak pomyślał, że nie będzie miał szwagra do chlania, to po prostu coś w nim pękło. Ewentualnie w jego teściowej. Ale spokojnie, sytuacja została już naprawiona, bo teściowa czeka na odbiór Nicka Junior, który będzie bratem jego dziewczyny, wujkiem jego dziecka i oficjalnym kandydatem na najbardziej pokręconą osobę w tej rodzinnej układance.